Cześć, witam i zapraszam Was na kolejny błyskawiczny przegląd wydarzeń na kanale Polityka Zagraniczna. O czym dzisiaj? Na Białorusi Łukaszenka ostrzega przed polską agresją. Coraz ostrzejszy spór na linii Grecja-Turcja oraz kolejna fala protestów i zamieszek w Stanach Zjednoczonych. Zapraszam. Kryzys na Białorusi to jest duży test dla polskiego państwa i dla polskich polityków, którzy wydaje się na szczęście zdają sobie z tego sprawę. Z dużą ulgą, ale też z radością mogę Wam powiedzieć dzisiaj o tym, że wczoraj odbyło się spotkanie między rządzącymi a opozycją, by uzgodnić właśnie wspólną strategię, polską strategię podejścia do tego, co dzisiaj dzieje się na Białorusi. Uzgodniono m.in. to, że polska delegacja w Parlamencie Europejskim, cała polska delegacja, wszystkie frakcje będą zgodnie naciskać właśnie w sprawie Białorusi. No i zapowiedziano, że nie jest to ostatnie tego typu spotkanie. Czyli jednak da się. Daliśmy wyraz, że wokół najważniejszych spraw dla ojczyzny można budować konsensus, powiedział po spotkaniu premier. Polska jest i zostanie ambasadorem wolnej Białorusi, suwerennej Białorusi, bo wolna Białoruś leży w interesie Polski, dodał później. Rząd przedstawił działania, jakie do tej pory podjęto w sprawie Białorusi oraz przekazał informacje, jakimi dysponuje. Politycy opozycji wypowiadali się o spotkaniu nadzwyczaj spokojnie i pozytywnie, jak na warunki polskiej polityki. Jeśli rzeczywiście uda się wypracować schemat działania, w którym Polska wykorzysta wszystkie swoje możliwości, na przykład w Parlamencie Europejskim, to trzeba będzie przyznać, że polska klasa polityczna w sytuacji kryzysu zda egzamin. Wielka szkoda, że w ten sposób nie rozmawiamy ze sobą na co dzień. Dziś premier Morawiecki opublikował komunikat wzywający do uwolnienia aresztowanych oraz wskazujący Radę Koordynacyjną, organ zainicjowany przez Swietłanę Ciechanowską, jako odpowiedniego partnera do rozmów z władzą. Tymczasem na Białorusi Łukaszenka kontynuuje antypolską narrację. Dziś powiedział na przykład: widzicie te oświadczenia o tym, że jeśli Białoruś się rozpadnie, to obwód grodzieński przypadnie Polsce. Mówię o tym już otwarcie. To nawiązanie do idiotycznego wpisu redaktora jednego z portali, którego nie przedstawię, nie chcąc przysparzać mu nowych odsłon. Wpisu, który właśnie taki scenariusz sugerował, a który w mig został podłapany przez propagandę w Mińsku i w Moskwie. Białoruś nie wpuszcza też konwoju z polską pomocą humanitarną, który od kilkunastu godzin stoi na granicy. W kraju naszych wschodnich sąsiadów cały czas kontynuowane są protesty i strajki. Wczoraj OMON rozpędził demonstrację w Mińsku, zatrzymując przy tym kilkadziesiąt osób. Determinacja i mobilizacja Białorusinów pozostaje na bardzo wysokim poziomie, ale tak samo wysoko trzeba dziś ocenić determinację Łukaszenki, by mimo wszystko utrzymać się u władzy. Zapraszam Was do obejrzenia materiałów poświęconych sytuacji na Białorusi, jakie pojawiały się w ostatnim czasie na kanale.
Turcja staje się coraz bardziej problematycznym członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Do sporu z Francją, który dotyczy przede wszystkim sytuacji w Libii, należy dołączyć ten, który dotyczy Grecji. Grecja i Turcja, jak również Cypr i Turcja toczą obecnie spór dotyczący zasięgu kontroli Morza Śródziemnego, a tym samym zasięgu kontrolowanych złóż surowców naturalnych, które znajdują się właśnie w tym akwenie. Turcja weźmie to, do czego ma prawo w Morzu Śródziemnym, Egejskim i Czarnym. Nie dokonamy absolutnie żadnych ustępstw w sprawie tego, co nam się należy, powiedział prezydent Turcji Erdogan. Turcja rości sobie prawo do eksploatacji złóż, o które toczy się spór z Grecją oraz Cyprem. Grecy również podjęli w ostatnim czasie działania w tej sferze. Rząd Grecji zamierza poszerzyć wody terytorialne kraju na Morzu Jońskim z 6 do 12 mil morskich. I chociaż akurat ten obszar nie jest bezpośrednio przedmiotem sporu, to ma wysłać do Ankary jasny komunikat. Grecki premier ogłosił, że tym samym jego kraj kończy dekady bierności w polityce zagranicznej. Oprócz deklaracji słownych i utarczek dyplomatycznych dochodzi również do prężenia muskułów w postaci wzmożonych ćwiczeń wojskowych w regionie. Pamiętajmy, że mówimy o dwóch teoretycznych sojusznikach. Z misją próby załagodzenia sporu do obu stolic udał się niemiecki minister spraw zagranicznych, ale kwestii nie udało się rozwiązać. Problemy Sojuszu Północnoatlantyckiego związane z coraz śmielszą polityką Turcji zaczynają się mnożyć. W Stanach Zjednoczonych nowa fala protestów i często zwykłych rozbojów związanych z ruchem Black Lives Matter. Tym razem iskrą, która na nowo roznieciła cały czas tlący się konflikt, problem w Stanach Zjednoczonych, było zatrzymanie Jacoba Blake'a. Podczas tego zatrzymania miał on nie słuchać poleceń policjantów, miał mieć nóż, no ale dostał aż 7 strzałów w plecy. Nagranie obiegło oczywiście cały internet i rozwścieczyło masy ludzi. W związku z protestami, które często przeradzają się w zwykłe plądrowanie, zginęło już co najmniej dwie osoby. O tym, jaki charakter mają protesty, świetnie świadczy to zdjęcie z transmisji CNN. Reporter stojący na tle płonących samochodów z paskiem informacyjnym, gwałtowne, ale raczej pokojowe protesty po policyjnej strzelaninie. No, drodzy Amerykanie, jeśli tak wyglądają pokojowe protesty, to polecam podpytać o parę wskazówek Białorusinów, bo im wychodzi to znacznie lepiej. Bardzo trudno skomentować tę sprawę w wyważony sposób, bo o ile nagranie z zatrzymania Blake'a rzeczywiście jest wstrząsające, a działania policji w Stanach Zjednoczonych rzeczywiście zbyt często są, przynajmniej z europejskiego punktu widzenia, absolutnie nie do przyjęcia. O tyle w żadnym stopniu nie tłumaczy to rozrób, niszczenia mienia i kradzieży, a właśnie takie obrazki dominują. Porządek społeczny w najpotężniejszym państwie na świecie wisi na włosku. Poważne i realne problemy nie zostaną chyba jednak rozwiązane, jeśli główną formą reakcji będzie szerzący się chaos i przemoc. Trzeba jednak zauważyć, że obok protestów, które zbyt często przeradzają się w plądrowanie sklepów, są też takie formy okazywania sprzeciwu wobec sytuacji w policji, jak na przykład bojkot ogłoszony przez część zespołów koszykarskiej ligi NBA, która być może nie zostanie w tym sezonie dokończona.
Z protestami w dość ewidentny sposób nie radzą sobie władze lokalne. Działania zapowiedział prezydent. Nie będziemy tolerować grabieży, podpaleń, przemocy i bezprawia na amerykańskich ulicach. Mój zespół właśnie rozmawiał przez telefon z gubernatorem Eversem, który zgodził się przyjąć pomoc federalną. Portland powinien zrobić to samo. Dzisiaj wyślę federalne organy ścigania i Gwardię Narodową do Kenoshy, Wisconsin, aby przywrócić prawo i porządek, napisał oczywiście na Twitterze prezydent Trump. Działania policji w Stanach Zjednoczonych, jak również protesty i często zwykła demolka związana z ruchem Black Lives Matter z pewnością będzie miała wpływ na wynik zbliżających się wyborów prezydenckich. Aleksiej Nawalny, opozycjonista rosyjski, o którego otruciu mówiłem Wam w zeszłym tygodniu, mimo rosyjskich oporów został w końcu przetransportowany do Niemiec, gdzie przebywa w klinice. Wiele państw na świecie wzywa Rosjan do przeprowadzenia niezależnego śledztwa w tej sprawie. Kreml jednak te sugestie odrzuca. Rosyjski MSZ poinformował, że insynuacje, że Rosja chce ukryć prawdę, są głęboko obraźliwe, a sam fakt, że Zachód tak szybko podchwycił tezę o otruciu, jest dla Rosjan podejrzanym pośpiechem. No tak, rzeczywiście to jest jedyne, co w tej sprawie może być podejrzane. Badania, jakie przeprowadzono już w Niemczech, miały przynieść jednoznaczne rezultaty. W wydanym oświadczeniu niemiecka klinika przekazała, że wyniki testów wskazują na substancje z grupy inhibitorów cholinoesterazy. Niemcy, Francuzi, Amerykanie, Anglicy i również nasz MSZ wzywa do przeprowadzenia śledztwa, ale Rosjanie twierdzą, że nie ma ku temu teraz podstaw, bo substancja nie została jeszcze dokładnie zidentyfikowana, więc nie wiadomo, czy w ogóle doszło do otrucia. Z komunikatu niemieckiej kliniki, w której przebywa opozycjonista, dowiadujemy się, że lekarze nie wykluczają długoterminowych skutków działania toksyny. Nie wiadomo, czy Nawalny wróci kiedykolwiek do pełni zdrowia. Jego stan opisywany jest jako ciężki, ale nie zagrażający życiu. Podsumowując, główny opozycjonista w Rosji został otruty, jego życie wisiało na włosku. Mimo początkowych oporów Rosja zgodziła się na jego transport do Niemiec, gdzie badania potwierdziły hipotezy o otruciu. Jednak Kreml nie widzi potrzeby wszczęcia w tej sprawie niezależnego śledztwa i twierdzi, że substancja nie może być zidentyfikowana. Wypowiedzi rosyjskich polityków brzmią momentami tak: nawet jak został otruty, to co niby chcecie z tym zrobić? Rosja to jednak nadal jest stan umysłu. Mamy nowego ministra spraw zagranicznych, ustępującego Jacka Czaputowicza zastąpił Zbigniew Rau. Zbigniew Rau pełnił do tej pory funkcję szefa Parlamentarnej Komisji do Spraw Zagranicznych. Wcześniej był zaś wojewodą łódzkim. Jego kariera zawodowa jest związana z nauką. Jest profesorem nauk prawnych i wykładał m.in. w Łodzi, ale również na uczelniach zagranicznych, np. w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii czy Niemczech. Ze względu na okoliczności międzynarodowe nowy minister nie będzie miał raczej czasu na spokojne wdrożenie się do pracy na nowym stanowisku. Pozostaje życzyć nowemu ministrowi jak najlepszego wypełnienia funkcji ministra spraw zagranicznych, bo Polska potrzebuje dziś skutecznej osoby na tym stanowisku.
I to już wszystko w tym podsumowaniu tygodnia. Bardzo proszę Was o sugestie, co jeszcze powinno znaleźć się w takim materiale, jakie wydarzenie pominąłem. Dajcie znać, co dla Was jest ważne, co wydarzyło się na świecie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia.